Stało się to naszą tradycją, że co roku również Dzień Kobiet świętujemy na sportowo, integrując się ulicami Sandomierza. Widzimy, że w tym roku frekwencja jest bardzo wysoka.
Na niedzielny spacer wybrało się prawie sto pięćdziesiąt osób. Marsz Nordic Walking po ulicach Sandomierza, który zakończył powiatowe obchody Dnia Kobiet, to dzieło kilku instytucji i organizacji.
Koło Gospodyń Wiejskich jest jednym z kilku organizatorów, bo mamy i Słupcze, i Koprzywnicze, i Starostwo Powiatowe, które nad wszystkim czuwa. A dlaczego chodzimy? Chodzimy, bo warto. To już nasz czwarty marsz. Tym bardziej, że okazja jest ym, niecodzienna, bo idą kobiety. Kobiety, które na co dzień nie mają czasu często dla siebie, bo są zawodowo zaganiane, w domu mają moc obowiązków, a to jest ten dzień, kiedy spotykamy się, idziemy i rozmawiamy. Trasa nie jest długa, pięć kilometrów, niewymagająca dla każdego, dla seniorów, dla młodych.
Wyprawę poprzedziła solidna rozgrzewka, którą poprowadził instruktor Polskiego Stowarzyszenia Nordic Walking. Piotr Statuch podkreślił, że w dzisiejszym wydarzeniu liczy się spotkanie i integracja, dodając, że z kijkami można chodzić bez względu na porę dnia i roku.
Nieważna pora dnia, tak naprawdę no nieważna pogoda, każda dobra, prawda? Wystarczy się odpowiednio ubrać. Jest to bardzo, bardzo prosta rekreacja ruchowa y, dla każdego.
Uczestnicy marszu podkreślali, że jak tylko jest okazja, to chętnie korzystają z możliwości wspólnego spaceru. W niedzielnym licznie reprezentowani byli samorządowcy.
Zawsze jestem w tym dniu, staram się być z kobietami, maszerować z nimi zarówno jeśli chodzi o Wielką Orkiestrę, gdzie również przemierzamy ulicami Sandomierza. Na Dzień Kobiet również warto wspierać kobiety, być z nimi, czerpać od nich tą energię pozytywną, którą przekazują nam każdego dnia i również dziś.
Bardzo lubię spacery z kijkami, bardzo lubię każdą formę ruchu. Co prawda najbardziej lubię, kiedy takie rzeczy dzieją się w górach, najlepiej w Tatrach. Chociaż Bieszczady też mają swój urok. Ale jeżeli nie ma co się lubi, to się lubi co się ma i wtedy idziemy w kijkach po Sandomierzu. Tu zawsze jest pod górkę.
Dlaczego? Pan...
Bo teren jest pofałdowany. Wysiłek fizyczny jest różny, również formą odpoczynku i mi taka forma odpoczynku jak najbardziej pasuje.
Taka forma odpoczynku oraz jego intencja skłoniły do udziału w nim Witolda Surowca, wójta Samborca.
Kobiety trzeba uszanować. Są tą piękniejszą częścią naszego <laughs> społeczeństwa. Dodają nam blasku, sensu życia. Dlatego w tej okazji, a przy okazji też i zdrowy styl życia. No, przemarsz tam chyba pięć kilometrów czy coś. To uważam, że takie naprawdę wskazane, przynajmniej codziennie tak powinno być.
Każdy, kto przeszedł trasę, w nagrodę otrzymał czekoladę i tulipana. Był także posiłek, gorąca zupa gulaszowa przygotowana przez panią Monikę Burek, dyrektora Bursy Szkolnej w Sandomierzu, oraz słodkości upieczone przez panie z Koła Gospodyń Wiejskich Chwałowianki z Chwałek. Nad, nad bezpieczeństwem piechurów czuwali policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Sandomierzu. Jerzy Strzyż, S T V Info.